Cześć, jestem Asia.
A ja Iga i dziś pokażemy Wam ćwiczenie LEG PULL FRONT. Pokażemy Wam, jak je wykonać poprawnie, jakie są najczęściej błędy w tym ćwiczeniu i jak można je zrobić na reformerze. Tego już się nie mogę doczekać.
<laughs> Zaczynamy od pozycji deski. Połóż dłonie na macie, ustaw je pod barkami, podnieś kolana do góry, pięty razem. Wydłuż prawą nogę, przesuń tułów od centrum w przód, w tył i postaw stopę na podłodze. Druga noga, wydłuż, wyciągnij się, proste plecy. Powtórz jeszcze raz. Proste plecy, wyciągnij mocno kręgosłup, cały czas delikatnie odpychaj się dłońmi od maty. Trzymaj mocne centrum, stabilne biodra. Nie podnoś nogi za wysoko do góry.
Najczęstsze błędy w tym ćwiczeniu to:
Zaczynając od góry, najczęściej zauważamy, że możemy opaść do dołu, czyli zapaść się mocno w klatce piersiowej, w plecach, albo odwrotnie, bardzo mocno zaokrąglić tą górną część pleców i zrobić zgięcie w odcinku piersiowym, albo odwrotnie robimy to w obręczy biodrowej, czyli puszczamy luźno brzuch, albo odwrotnie, wypychamy mocno biodra do góry. Tak? Natomiast w samym ruchu nogi najczęściej podnosimy tą nogę za wysoko i wtedy biodra nam się rotują, wtedy cała miednica nam się skręca i dodatkowo kreujemy bardzo duże wygięcie w odcinku lędźwiowym zamiast wydłużenia.
Uch, tak nie robimy.
Więc to jest bardzo też niebezpieczne.
Idziemy na reformer.
Ćwiczenie LEG PULL FRONT na macie bardzo dobrze przygotowuje nas do long stretch na reformerze. Iga, ustaw się w taki sposób, żeby oprzeć dłonie na barze, a stopy na podgłówku. Stopy ustawione w pozycji Pilates V, pięty wyciągnięte mocno do dołu. Odepchnij wózek, używając dolnej części ciała i pośladków i wróć od centrum, zamykając wózek do samego końca. Wyprostuj się, tak? Masz pozycję prostych pleców, więc wydłuż cały kręgosłup aż do czubka głowy w kierunku do mojej dłoni. Wyobrażaj sobie, że delikatnie popychasz moją dłoń. Tak? Pamiętaj, żeby zamykać wózek do samego końca, więc bardzo mocno centrum, centrum, jeszcze, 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 zamknij, zamknij, aż usłyszysz takie delikatnie kliknięcie, tak? Z tej dolnej części ciała, z pleców połączonych z pośladkami i z centrum bardzo mocno odpychasz, a z brzucha i z centrum wracasz z powrotem, tak? Tak, staraj się, jeszcze, jeszcze kawałek, brawo. Dobrze, ostatnie dwa razy. Dynamicznie, hop, do tyłu, nie puszczaj brzucha, nie puszczaj. Jeszcze raz, do tyłu, brawo. No i świetnie. <laughs> No, intensywnie bardzo, tak, wiem, wiem.
Dziękuję bardzo. Ten stretch był naprawdę long. Bardzo dziękujemy Wam. To były nasze wskazówki do ćwiczeń LEG PULL i ćwiczenia long stretch, ale na reformerze.